Zadanie 11. Oceń, czy podwyższenie pH roztworu, w którym przebiegła reakcja zilustrowana powyższym równaniem, poskutkuje zmniejszeniem czy zwiększeniem stężenia anionów węglanowych CO3²⁻. Tutaj nam się kłania reguła przekory, jeżeli się z nią dobrze zapoznało, oraz dobra interpretacja treści zawartej w takim zadaniu. Mianowicie, jeżeli ma się nam podwyższyć pH, to oznacza, że stężenie tych jonów wodorowych będzie definitywnie malało. Natomiast z tym związany jest też proces zwiększania się stężenia anionów wodorotlenkowych w roztworze. Czyli podwyższając pH, zwiększamy stężenie anionów wodorotlenkowych w roztworze. Skoro zwiększamy stężenie anionów wodorotlenkowych w roztworze, to tak jak mamy je tutaj w tej reakcji napisanych, znajdują się one po prawej stronie równania. Możemy powiedzieć, że po stronie produktów. Dlatego zwiększenie ich stężenia spowoduje, zgodnie z regułą przekory, przesunięcie równowagi reakcji w stronę substratów. Dlatego też widzimy, że liczba tych anionów węglanowych, o które tutaj jest pytanie, ulegnie zwiększeniu. Czyli po prostu wystarczy napisać zwiększeniem anionów CO3 2-.